Muszę powiedzieć szczerze, że kiedy przyszła ta propozycja, to ja nie znałam programu. W związku z tym ja nie mam telewizji od wielu lat, w związku z tym internet, YouTube i zaczęłam oglądać program i mówię, nie no gdzie ja w ogóle, tam są takie konkurencje, ja po moich 5 operacjach, problemami zdrowotnymi, ja nie dam rady. No ale później porozmawiałam z panią reżyser, którą bardzo pozdrawiam. No i stwierdziłyśmy, że to jest też wyzwanie, żeby sobie z tym poradzić. I dla mnie było to ciekawe, że z różnymi kobietami się spotkam, nie znając ich kompletnie, więc to jest też ciekawe, że przychodzisz do programu i nie wiesz w ogóle, kto jest. Ja okazało się, że w ogóle nie znam żadnej z tych dziewczyn, więc to było niesamowite. Ale pomyślałam sobie, że może to już się nigdy nie powtórzy. Może to jest taka jedyna szansa w życiu. Ja nie wiem, czy ja jutro będę żyła, czy za tydzień. Ja jestem 50+, swoje w życiu przeszłam. Mówię, może to już się nigdy taka propozycja nie powtórzy. Nie chciałabym umierać i powiedzieć sobie, ale szkoda, że nie wzięłam udziału w takim projekcie. Tak?
Sama pani wspomniała, że nie znała żadnej z innych uczestniczek i czy to nie była taka jedna z największych obaw, ponieważ kiedy kogoś nie znamy, czasami ciężko jest stworzyć jakieś konkretne relacje, prawda? Dogadać się, porozumieć, żeby ten program mógł trwać. Jak pani na to patrzyła?
Ja w ogóle się nie boję poznawać ludzi, bo to jest też moja praca. 27 lat w szkole, wykładam, w szkole kobiety, więc ja umiem sobie z każdym poradzić. Oczywiście, że jest tak, że jednych lubię bardziej, jednych hołubię, innych lubię mniej, ale jak pani widziała, ja rozmawiam ze wszystkimi. Nie mam z żadną z dziewczyn problemu. Natomiast nie, tego się nie bałam. Bardziej przyznaję szczerze, że to, co wzbudzało we mnie strach, to konkurencję, że ja po prostu nie dam rady fizycznie, no, ze względu na swoje przypadłości i co wtedy? Ale muszę Państwu powiedzieć, ale nie mogę zdradzić, że naprawdę dziewczyny w mojej drużynie stanęły na wysokości zadania i ja jestem im tak bardzo wdzięczna, jak one mi pomogły i mam nadzieję, że tę wdzięczność im w programie pokazałam i do tej pory jestem im wdzięczna, bo pewnie gdyby nie one, to pewne rzeczy by się nie udały.
Tutaj w tym konkretnym odcinku mogłyśmy usłyszeć, jak jedna z uczestniczek mówi, że pani chyba chce im matkować. Czy rzeczywiście tak było, że pani z racji tego, że też ma już dorosłe dzieci i wiele za sobą, czy było rzeczywiście tak, że tym młodszym uczestniczkom, potocznie mówiąc, pani trochę matkowała?
Myślę, że trochę tak i to jest taka też jakby moja życiowa rola. Ja pomagam wielu kobietom w trudnych sytuacjach. Robię te swoje wywiady kobiet po przejściach. W ogóle mam taką aurę i osobowość osoby pomagającej innym. Pomagam młodym ludziom wypromować się, zdobyć dobre prace, zawody. Więc pewnie taka jestem. Ja rozumiem, jednym to może nie odpowiadać, innym nie. Tym, co nie odpowiadało, to pewnie nie miały ze mną kontaktu. Tym, co odpowiadało, były ze mną bardzo blisko. Więc myślę, że Że ja po prostu byłam sobą. A jak ocenią to widzowie, to zobaczymy.
W jednym z wywiadów tutaj przed chwilą usłyszeliśmy, że w trakcie trwania programu doszło nawet między innymi do bójki. I co sądzi Pani o tym wszystkim? Czy tego typu program to jest dobre miejsce, żeby kobiety załatwiały swoje, wyjaśniały swoje sprawy poprzez bójkę?
Nie, to nie ma znaczenia, czy to jest program, nawet ta rzeczywistość, która jest teraz po programie, to zaszło za daleko. To w ogóle nie powinno się tak robić. Nawet jak z kimś mamy konflikt, to naprawdę bicie kogoś, atakowanie, przeklinanie, no w ogóle po co to? Komu to, do czego jest? Ja uważam, że to poszło za daleko i namawiam, bo ja rozmawiam z wszystkimi dziewczynami i namawiam jedną stronę konfliktu i drugą stronę konfliktu. Bądź mądra, odpuść. Dlaczego to sobie robisz? Przecież to nie krzywdzisz jej, krzywdzisz siebie. I rozmawiam tak z jedną i z drugą. Czy posłuchają? Proszę Państwa, nie mam na to kompletnie wpływu.
A czy jakieś konflikty rzeczywiście sprawiły u Pani taki efekt, że była Pani naprawdę zdumiona, że kobiety tak się w stosunku do siebie potrafią zachować?
Mhm. Państwo zobaczą.
Dopiero zobaczymy, nie można zdradzić.
<laughs> Nie, państwo zobaczą. Nie, ja po prostu, ja mam mój doktorat, moja praca, ten program. Ja wiem, że jest bardzo modne to siostrzeństwo, wspieranie się i tak dalej. Okej. Ale moje badania pokazują jedno. W dużych grupach to się nie uda. Myślę, że nie bez kozery nie ma w Polsce partii kobiet. Ja uważam, że w tych wszystkich stowarzyszeniach, lodżiach, fundacjach kobiet i tak dalej, tam jest biznes z tyłu, tam jest interes, a nie wsparcie emocjonalne i prawdziwe, szczere i tak dalej. Takie szczere, prawdziwe wspieranie w emocjach, wartościach, traumach i problemach może tylko być w bardzo małych grupach, 3-4 osoby. W dużych grupach to się nie udaje, to jest niemożliwe. I to mówi nauka. Nie.
Czyli z Pani doświadczeń i z Pani wiedzy wychodzi na to, że nie ma szans, żeby tutaj dziesiątka czy dwunastka, 12 nawet kobiet się dogadało.
Absolutnie. Nie, nie, w ogóle. Nawet jakby było ich 8 czy 6, to już jest trudno. Nie, absolutnie nie.
Dzisiaj usłyszeliśmy też od Pani takie słowa, że przetrwała Pani już w życiu wiele w ciągu ostatnich lat. I jakby miała Pani teraz tak zdecydować, powiedzieć, czy ten program, czy wydarzenia życiowe były cięższe do przetrwania?
Nie, ja myślę, że program jest składową przetrwania, ale naprawdę Królowa Przetrwania, ten program dał mi inne okulary, inny pryzmat, inne spojrzenie, że jest obok jakiś świat, którego ja nie znam.
Ja w ogóle nie wiem, o co tu chodzi. I to mnie zafascynowało, bo pomyślałam, muszę się temu światu przyjrzeć. Jak te kobiety żyją, co one mówią, jakie mają wartości, bo to mi również pomoże w dalszych badaniach w mojej nauce. Może to się zdarzyć tak, że ja w ogóle będę opisywała teraz tę grupę i też dla niej coś tworzyła i prowadziła. No, ale zaskoczenie ogromne. <laughs>
Też w trakcie konferencji, kiedy mieliśmy możliwość obejrzeć jeden z pierwszych odcinków tego programu, padły też takie słowa z pani ust, że wiele osób chciało, że jak już pani upadła, żeby się nie podniosła. Co pani konkretnego miała na myśli?
No nie, no po prostu wymazać mnie, żeby mnie nie było, żebym zniknęła. Nie wiem, żebym umarła, żeby się zapadła.
A myślała pani wtedy o konkretnych osobach, mówiąc to?
No pewnie, oczywiście.
O kim?
O wielu.
Dopytajmy.
Niestety nie. Muszę pani powiedzieć szczerze, to nie jest kilka osób.
Mhm.
To jest kilkanaście osób. Show biznes jest miejscem, gdzie się nie przyjaźnimy. Przynajmniej ja nie wierzę w tę przyjaźń. Show biznes jest zawsze podszyty interesem.
Mhm.
Jeśli nawet ktoś wydaje się być nam życzliwy, to wcale nie znaczy, że czegoś nie chce. I nie mówię tylko o dobrach materialnych, ale też na przykład potrzebuje trochę pani sławy, limelightu, trochę się do pani przytulić, załatwi pani jakieś zaproszenie, weźmie na jakąś imprezę i tak dalej. Więc bardzo trzeba uważać. Ale wyciągnęłam z tego wniosek,
Czyli po udziale w tym programie takie najważniejsze wartości, które udało się pani wyciągnąć, żeby po powrocie do domu móc spojrzeć na świat inaczej, jakie by to były?
że ten świat wartości, które mają dziewczyny tej konkurencji, jest światem bardzo trudnym. Że młodzi ludzie naprawdę żyją w trudnej codzienności, bo z jednej strony nie ma w tym świecie autorytetu i takich wartości edukacyjnych, uczenia się, ciężkiej pracy, zdobywania kompetencji. Tego nie ma.
Mhm.
W związku z tym myślę, że młodym ludziom jest się trudno odnaleźć. Nie? I ci, którzy mają te wartości, bo na przykład wynieśli je z domu, bo autorytetem jest ktoś w domu, bo teraz w obecnym świecie nie ma autorytetu. Niech pani proszę, niech pani powie kilka autorytetów, niech pani wymieni na palcach jednej ręki.
Mhm.
Jeśli mają go w domu i żyją według jakichś wartości, mają kręgosłup moralny, żyją w jakiejś szczerości, w jakiejś prawdzie, myślę, że tym ludziom jest bardzo trudno. Dlatego, że teraz tani blichtr, tandeta, byle co, im bardziej patologiczne, tym bardziej się podoba.
To prawda.
Smutne, proszę państwa, smutne, smutne, pani redaktor, ale prawdziwe.
A czy jakby pani miała spojrzeć na siebie, to czy może pani uznać, że jest autorytetem dla swojej rodziny, dla młodszego pokolenia, dla dzieci, dla wnuków?
Myślę, że to ich trzeba zapytać. Zapraszam, żeby pani zapytała ich. Natomiast ja chciałabym pełnić rolę przede wszystkim matki, babci, Córki, siostry i przyjaciółki, która zawsze jest. I nie, żeby był taki wycierus werbalny, wiesz, jak potrzebujesz pomocy, to zadzwoń, a później się modli, żeby tylko nie zadzwoniła, żeby tylko nie zadzwoniła. Nie, ja jestem. Ja się nie narzucam, tylko wtedy, kiedy jest ta pomoc potrzebna, to ja jestem zawsze. Jak żołnierz, Zawisza Czarny.
Tutaj mówiąc jeszcze też o tych autorytetach dla młodszych ludzi, bo w programie rzeczywiście tutaj chyba też jedna z uczestniczek zaznaczyła, że było niewiele osób tych 50 plus, czy w okolicach tych wieku raczej młodsze dziewczyny.
Nie, tylko ja i Kotońska, no powiedzmy sobie szczerze.
No to właśnie.
<laughs>
A reszta to bardziej z tego trochę młodszego pokolenia. I czy na przykład pani, wracając znowu trochę do tego tematu matkowania, ale także do autorytetu, ponieważ pani jest osobą znaną też z tego, że wiele w życiu przeszła w ostatnich latach.
Nie tylko w ostatnich latach, tak? Bo ja na przykład kiedy traciłam moich synów i musiałam urodzić martwe bliźniaki, później Julek jest też w bliźniaczej ciąży, drugi chłopiec nam też nie przeżył, to ja też mówiłam o tym szczerze. Wtedy w Polsce kobiety nie mówiły o tym, że trudno jest urodzić martwe dzieci i że szpitale są na to nieprzygotowane i tak dalej. Ja wtedy o tym mówiłam, także to nie są tylko ostatnie lata. To po prostu ja mam odwagę mówić o tym głośno, ale dlatego, że to się należy kobietom, które ja szkolę, którym pomagam, które pomagam, żeby się podniosły z kryzysu, z traumy, złych relacji. Ja po to jestem. Każdy wybiera sobie swój autorytet, jeśli ma z czego wybierać. I nigdy to nie było moim celem. Moim celem jest robienie tego, co kocham, czyli edukowanie, szkolenie, wykładanie, pomaganie, bycie dla moich synów, dla mojej mamy, dla mojej wnuczki, dla mojej synowej. W ogóle nie śmiałabym nawet tak powiedzieć, że jestem dla kogoś jakimś wzorem czy autorytetem. Myślę, że w życiu bym czegoś takiego nie powiedziała.
Pani Paulino, przed nami okres świąteczny już za niedługo. Proszę powiedzieć, jak pani się szykuje na ten czas w tym roku?
Najlepiej na świecie, a mianowicie spełnia się moje marzenie, ponieważ zabieram moją mamę do Włoch, do mojego syna, synowej i wnuczki. I moja mama, która widziała tylko Dino przez Messenger, WhatsApp i tak dalej. Pierwszy raz odbędzie się takie spotkanie, kiedy spotkają się cztery pokolenia, czyli prababcia, babcia, czyli ja, moja synowa i nasza wnuczka. I będą cztery pokolenia kobiet.
To rzeczywiście brzmi naprawdę pięknie. A czy dla pani te wartości rodzinne są takim fundamentem do dobrego życia?
Moim marzeniem całe życie, od kiedy zaczęłam pracować, miałam 16 lat, później zaczęłam studiować i tak dalej. Moim marzeniem i moją karierą, zawsze mówiłam, jest bycie mamą i stworzenie rodziny. I zawsze rodzina i bycie mamą było dla mnie zawsze najważniejsze. I mimo tych wszystkich zapaści, zawirowań, upadków, nadal tak jest.